Wykonanie piosenki Reggae Śpiocha. Wielkie brawa dla Tomka. Osiągnął dziewięćset osiemdziesiąt pięć wyświetleń w serwisie YouTube.
Wczoraj miałem super piękny mega sen. Byłem ptaszkiem i fruwałem cały dzień. Coś skubałem, coś śpiewałem, słuchał cały las. A na wesołym szczebiotaniu mijał czas. Bez pośpiechu, pełen ludzi w górę dziób. Żaden budzik nie zadzwoni dzisiaj tu. Nagle czuję, że zakłóca coś ten błogi stan. Patrzę, a tu mama mówi, wstawać czas. I jeszcze chwilę, jeszcze troszkę, proszę spokój dać. Mamo, proszę, zostaw kołdrę, bo ja chcę jeszcze spać. Bo ja chcę jeszcze spać. Jestem mały i bardzo uwielbiam sen. Jeszcze w życiu ciężko napracuję się. Jeszcze zdążę wiele razy rano wcześnie wstać. Ale dzisiaj ja chcę tylko smacznie spać. Jeszcze chwilę, jeszcze troszkę, proszę spokój dać. Mamo, proszę, zostaw kołdrę, bo ja chcę jeszcze spać. Bo ja chcę jeszcze spać. Jeszcze chwilę, jeszcze troszkę, proszę spokój dać. Mamo, proszę, zostaw kołdrę, bo ja chcę jeszcze spać. Bo ja chcę jeszcze spać. Ja chcę jeszcze spać.
Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Tomek Rogalski z Imielina i Reggae Śpiocha, trzecie miejsce w naszym konkursie na internecie, na YouTubie.